Cześć, witam Was na kanale Pani Hania ze Świetlicy i zapraszam dzisiaj na wykonanie balonu, który będzie leciał nad nami gdzieś daleko w podróż. Co nam będzie potrzebne? Niebieska kartka, tło. 5 różnokolorowych kartek, brązowy pisak, nożyczki, klej, ołówek, rolka od papieru toaletowego i jeszcze kawałek białej kartki, z której potem wytniemy chmury. Przystępujemy do pracy. Kolorowe kartki składamy wszystkie razem na pół. Pamiętamy, że z prawej strony mamy brzegi otwarte, z lewej strony grzbiet. I rysujemy teraz kształt balonu. I teraz będziemy wycinać. Część tych kartek jest grubsza, część cieńsza, więc ja wezmę podwójnie, żeby dało nam się to spokojnie wyciąć. O. Tak. Obrysowujemy sobie znowu ten kształt na kolejnych kartkach, bo wszystkich naraz nie dalibyśmy rady obciąć. Tak. I znowu wycinamy. Tak. I otrzymujemy nasze części od balonu. Co teraz będziemy robić? Smarujemy klejem i sklejamy czaszę balonu. Kolory układamy tak na przemian, żeby ładnie ze sobą współgrały. Niebieski z czerwonym. Teraz przykleimy część <clears throat> zieloną.
Tak, równiutko kleimy. Teraz przykleimy część różową. To jest trochę grubszego papieru. O. Z drugiej strony mamy niebieski, więc akurat tu będzie dobrze się komponował za nim kolor czerwony albo pomarańczowy. O. I powstał nam taki balon 3D. Teraz rolka papieru toaletowego rozcięta i odcinamy połowę tej rolki. Zaginamy brzegi z jednej strony i z drugiej. Bierzemy naszą kartkę tło, smarujemy te części i przyklejamy tu do kartki. Mamy przyklejoną gondolę. Tak. Teraz, ponieważ to jest kosz, to rysujemy taką skośną brązowym flamastrem kratę, bo kosz, jak wiemy, jest pleciony. Tak. Mamy naszą tutaj tą część, balon. Rozkładamy i smarujemy tu obie części i przyklejamy w pewnej wysokości nad koszem. O, balon jest taki kolorowy tu.
Tak. Teraz musimy oczywiście przymocować go do kosza, ten balon. Dwa kawałeczki czarnego brystolu albo papieru. Może być też prawdziwy sznureczek. I przyklejamy między balonem a koszem. Z jednej strony i oczywiście z drugiej strony. Już kosz jest przymocowany i z białego papieru wycinamy co? Ponieważ lecimy wysoko, wycinamy oczywiście chmury. Nieregularne białe kształty. Oj, przyczepia mi się coś dzisiaj do palca. Tak, tu będzie jedna chmura. Tu będzie druga chmurka. O, jeszcze niżej mały obłoczek. Tak. Smarujemy nasze chmurki klejem i przyklejamy. Płyniemy w powietrzu wysoko w chmurach. Tak wygląda nasza gotowa praca. I zapraszam Was. Miłej podróży. Cześć!